Chciałabym serdecznie powitać wszystkich, którzy przybyli dzisiaj na nasze spotkanie poświęcone naszej koleżance Marii Kościelniak. Chcemy trochę powspominać tę naszą aktywną uczestniczkę i Uniwersytetu Trzeciego Wieku, i naszego kręgu instruktorskiego seniorów harcerskich. Ten piękny portret to zrobiła Maria Bednarowska-Focht, nasza koleżanka. I bardzo mi miło, że jak dowiedziała się, że robimy wspomnia- wspomnienia o Marii, to zadzwoniła, że bardzo chętnie by ten obraz przyniosła.
Dzień dobry, Mario. Witam Cię i witam wszystkie koleżanki i kolegów na kolejnym spotkaniu Grupy Historia Bliżej Życia Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Pile. Na dzisiejszym spotkaniu naszym chciałabym, abyś podzieliła się swoimi wspomnieniami z pierwszych dni pobytu w wyzwolonej Pile.
Kochani, szukając szczęścia w życiu, przywędrowałam do Piły z moją babcią. Taka babcinka Franusia i mała Marysia. Moja droga Piło, pamiętam twoje gruzy, wśród których błądziłam, gdy do podstawówki na pola chodziłam.
Była ostatnia rozmowa nasza z Marią, właśnie naszej grupy Historia Bliżej Życia. Już w okresie pandemii Maria już chorowała, ale jeszcze namówiliśmy ją, żeby właśnie powspominała i to jest właśnie chyba najcenniejsze nasze wspomnienie o Marii.
Poza tym, jeżeli tutaj była mowa w filmie o tych wspomnieniach Marii, no i tutaj też pokazała swoją, swój pobyt, swoje przeżycia i tak dalej. Także no, o Marii mamy jak najlepsze zdanie, mamy jak najlepsze wspomnienia. Uważam, że Maria zdobyła wielu przyjaciół.
Maria była zawsze bardzo pogodną osobą, wesołą, radosną i ciągle mówiła, że jest szczęśliwa mimo przeciwności losu. I tak pisała: kocham ciebie życie takie, jakie jesteś, więc proszę, nie mów do mnie. Już pora, żegnajmy się, cześć. Tak pragnę żyć wspomnieniami, starości czerpać dech, wciąż plany mieć prze, przebogate zamierzeń i fascynacji rzeź.
Bardzo ożywiony, burzliwy to był temat, co to jest szczęście. Ile nas było, każdy miał inne zdanie na ten temat. Mieliśmy też wypowiedzi dzieci.
A owocem tego spotkania był wiersz Marii. Posłuchajcie.
Cóż to jest szczęście? Ponoć pojęcie względne. Gdzież tam? A może jednak? To szczęście. Więc proszę cię, Panie, dla pełni mego szczęścia daj uśmiech przyjaciół, ich życzliwość i moją dla nich przychylność. Cóż to jest szczęście? Czyżby retoryczne pytanie?
Ale tak jak my, oni, będziemy pamiętać o Marii. Bo to był człowiek, prawdziwy człowiek, który umiał kochać, pomagać, wierzyć.
Mam tu kilka takich wypowiedzi odnośnie przyjaźni. Nie ma w życiu nic piękniejszego niż przyjaźń. Masz kogoś, przed kim możesz otworzyć swoje wnętrze, z kim możesz dzielić tajemnicę, komu możesz powierzyć to, co ukryte w twym sercu. Przyjaźń jest darem, do którego dojrzewamy każdego dnia. Najmilej nam się waży w tę letnią jasną noc. Młodzi, starzy z ognia czerpią swoją moc. Płyną pieśni w letnią noc, tam młodzi, starzy z ognia czerpią noc. Płyną pieśni w letnią noc, tam młodzi, starzy z ognia czerpią noc.
Dzień to nowe doświadczenie. Każdego dnia można spełnić życzenia. Nie ma znaczenia, ile masz lat, codziennie możesz poznawać świat. Więc z tej okazji twych osiemdziesiątych urodzin życzymy Ci samych szczęśliwych godzin, radości, zdrowia, siły i chęci. Niech żaden problem Cię nie zniechęci. Niech
Myśmy tam składali życzenia i, i instruktorzy, i właśnie my, i, i, i zuchy, to jeden zuch taki podszedł do Marii, pamiętacie?
Tak, tak, tak.
Rzucił jej się na szyję i rozpłakał się, tak?
Tak, on się rozpłakał.
I mówimy, myśleliśmy, że to może z rodziny Marii, czy ktoś znajomy. Nie, po prostu tak przeżywał te właśnie to, to, te, te osiemdziesiąte urodziny Marii, że właśnie podbiegł do niej tak naprawdę i też jest na zdjęciu. Tak.
Ognisku urodzinowym, no to jaka piosenka? Płonie ognisko. No.
Płonie
Ognisko w lesie, wiosnę wiosnę niesie, przy ogniu zaś drużyna Lubiła je śpiewać, lubiła wiersze, bardzo lubiła Puszkina, nawet pisała kiedyś o nim jakąś pracę. No to co? Może tak na pobudzenie naszej radości, bo życie toczy się dalej. Ewa, zaśpiewaj nam taką piosenkę, którą Maria bardzo lubiła.
Jestem brzydka, ja wiem, niekrasiwa ja. Wszyscy mówią tak o mnie, a on, a on czeka po pracy każdego dnia. Odprowadza mnie aż pod sam dom. Na ulicy codziennie spotykam go. W oczy patrzy mi jak dotąd nikt. Dziś zawołam w mieście na cały głos. Z wszystkich dziewcząt najmilsza to ty. Wczoraj
Aż się prosi.
Uwielbiała, że bez niej to, bez tej piosenki nie było żadnego spotkania. Zapadł cichy
Wieczór już umilkł wiatru wiew, gdzieś w oddali słychać harmonii piękny śpiew. Biegnę wąską dróżką, co pośród gór się pnie, bo pod jarzębiną dwóch chłopców czeka mnie.
To co teraz wesołego?
No kochani, Maria była także, ja jako grupa Melomanii, także należała do mojej grupy.
Weronika?
No i na zakończenie zawsze taką urządzaliśmy biesiadę i to jeszcze w Parkowej. Ja miałam mnóstwo piosenek skserowanych i ta biesiada była przy winku, przy cieście. No ale oczywiście były zawsze piosenki. I taką ulubioną piosenką, no to zawsze była Marianna. Więc tą Mariannę też zaśpiewamy. Wczoraj
Obiecałaś mi na pewno, że zostaniesz mą królewną, królewną z mego snu.
wczoraj
Wczoraj obiecałaś mi być wierną i
Miłości swej niezmierną, po długi życia kres.
A jednak pomimo mijających lat, wzbogacając swoją wiedzę o terenach rodzinnych, to uczucie potężniało, wzrastało, było ważne. I tak pisze w jednym ze swoich wierszy.
Moja ziemio wileńska, ciebie zdradziłam, chociaż szczerze płaczę, gdy ciebie wspominam. Kocham <clears throat> Żejmiankę, w której ryby łowiłam, lasy wileńskie z rozrzewnieniem wspominam.
To na koniec wysłuchajmy jednej z przepięknych melodii. To dla Marii.
Słowo sobie daję, że pomagać będzie wzajem. Druh druhowi, druh nie druh, hasło znaj, czuj duch.
Skupieniu. Czekaj, jeszcze nie doszło. Gdzie ta iskra jest?